Kod na grę otrzymałem od Plaion Polska, jednak wszystkie opinie padające w tym filmie należą wyłącznie do mnie. W 2022 roku, będąc na Gamescomie, miałem okazję zagrać w dość krótkie demo Kona 2 Brume.
Out of all strong Carl
Choć demo w sumie nie za wiele pokazywało, spodobał mi się mroźny klimat kanadyjskiej dziczy oraz gdzieś w tle majacząca tajemnica. Choć gra nie prezentowała się zbyt okazale, miała jednak w sobie coś interesującego. Rok później dane mi było zagrać w pełną wersję. Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to recenzja gry Kona 2 Brume w wersji na PlayStation 5. Zapraszam.
bold and uncompromising stance.
Zacznę od tego, że tak, jest to część druga i sam nie miałem okazji zagrać w pierwszą Konę.
Petitions and peaceful protests turned into sabotage, vandalism, and other criminal acts.
Czy jest to problem? I tak, i nie.
The industrialist's private properties also encountered the wrath of demonstrations.
Historia kontynuuje wątki z pierwszej odsłony, więc lepiej jednak byłoby ją znać.
Carl Faubert, a veteran of
Jednakże jeśli nie masz tej wiedzy, ze strzępków informacji można dowiedzieć się, co się wydarzyło wcześniej i kto jest kim, pod warunkiem, że poświęcisz czas na uzupełnienie tej wiedzy i czytanie sporej ilości notatek. Choć według mnie łatwiej chyba po prostu zagrać w pierwszą część, która jest krótką grą na około 5 godzin. Akcja przenosi nas do 1970 roku w kanadyjską dzicz. Wcielamy się w prywatnego detektywa Carla Fauberta, który po wydarzeniach z pierwszej części zostaje wciągnięty w kolejną w historię, w której stara się dociec, czym jest tajemnicza mgła Brume oraz dlaczego rejon, w którym miejscowy bogacz Hamilton prowadził badania, został nawiedzony przez potężną, nieustającą śnieżycę, a zwierzęta w rejonie stały się niezwykle agresywne.
Carl's bold saw light distance
Gra jest opowiadana przez trzecioosobowego narratora, co jest fajnym zabiegiem. To narrator delikatnie nakieruje nas na to, co dalej zrobić, ale i dzięki niemu poznamy myśli Carla.
convinced probably best to fire.
Podobny zabieg zastosowano chociażby w Call of Juarez Gunslinger. Gra jest miksem gry przygodowej, symulatora chodzenia i survivalu. Z każdego rodzaju gry wzięto troszkę i zmieszano razem, przez co nie jest to ani typowy survival, ani typowy symulator chodzenia, ani typowa przygodówka. Od początku gra mi sprzedała to, że jest jakaś wielka tajemnica do odkrycia i tak przez pierwsze 2 godziny udawało się to zainteresowanie podtrzymać, szczególnie że od początku gra ma naprawdę świetny klimat. Kona 2 dzieje się dokładnie w kanadyjskim Quebecu podczas śnieżycy stulecia i widać twórcom zależało, aby oddać mroźny klimat i to się zdecydowanie udało. Podczas podróżowania na zewnątrz niemal czujesz przejmujący chłód bijący z monitora i tutaj za to również daję spory plusik. Jako że gra ma elementy survivalowe, więc musimy dbać o to, aby Carl nie zmarzł. Jest za to odpowiedzialna jedna ikona, która pokazuje wyziębienie organizmu. Możemy je zniwelować, znajdując schronienie i rozpalając ogień, który również pełni tutaj rolę save pointu i w zasadzie z survivalu to wszystko. Dość szybko dochodzimy do rezydencji Hamiltonów, I tam gra zmienia się w symulator chodzenia z okazjonalnymi zagadkami. I tutaj pojawia się pierwszy problem gry. Brak jasno sprecyzowanych zadań. Gra nie daje nam poznać, jakie są możliwości, na przykład to, że Carl ma przy sobie Polaroida, którym może robić fotki znaczących miejscówek lub przedmiotów i umieszczać je w swoim dzienniku. Tylko kłopot jest taki, że się nigdy o tym nie dowiesz. Dopiero wchodząc do notatnika widzisz tam miejsca na zdjęcia. Innym problemem jest to, że czasami nie do końca wiadomo, co robić dalej. Czasami co prawda gra daje znaczniki na mapie, które pozwolą rozwiązać jakąś prostą zagadkę, ale jeśli przeoczymy na przykład jakiś klucz w szufladzie, no to będziemy biegać jak kurczak bez głowy, kombinując co dalej. I w tym miejscu wjeżdża zabijacz klimatu, backtracking. O ile przez pierwsze godziny to nie przeszkadza, bo szukanie śladów, odnajdywanie trupów w tajemniczych pozach, składanie wszystkiego w całość jest super i widać, że ktoś nad tym posiedział, aby historia się dobrze spinała, ale wszystko jest zniszczone przez poziom w laboratorium, który wymaga od nas wielokrotnego wracania do lokacji, zmiany kilku przycisków i znów powrót do lokacji, z której żeśmy wrócili. Mam wrażenie, że cały poziom laboratorium miał za zadanie jedynie wydłużyć rozgrywkę. Spędzamy tam najwięcej czasu, głównie łażąc w te i we w te, nosząc baterie i zmieniając sekwencję przycisków, aby dostać się do kolejnych lokacji. Tutaj niestety gra zalicza spory dół i jest to segment, przez który ciężko przebrnąć, bo jest to niezwykle nudne. Całe szczęście, jeśli uda nam się przeczołgać przez laboratoria Hamiltona, gra ponownie zwyżkuje klimatem i wraca na właściwe tory. W pewnym momencie dostajemy też spory teren do eksploracji. Pojawi się łódka, którą przemierzymy jezioro, a z czasem i psi zaprzęg, który pozwoli szybciej dostać się w dane miejsce. Choć wbrew pozorom teren nie jest tak super rozległy i można śmigać z buta, tylko trzeba pamiętać o wyziębieniu organizmu. Autorzy zadbali, aby lokacje miały kilka ciekawych miejscówek kryjących jakieś tam smaczki, jednak nie oczekujmy za wiele, bo ogromne połacie terenu to wszechobecny śnieg, góry i drzewka. Ale faktycznie, jeśli coś ciekawego trafi się gdzieś tam na horyzoncie, to lgniemy do tego jak ćma do świecy. Miejscówki kryją w sobie różne zasoby do zbierania. Może to być amunicja, baterie do latarki, monety czy najbardziej bezsensowne zasoby śmieci. Dlaczego? Bo w całej grze śmieci nazbierałem kilka reklamówek, a użyłem ich dosłownie dwa razy do naprawienia jakichś opcjonalnych mechanizmów, które otwierały drzwi do składziku, gdzie, uwaga, było więcej śmieci do zebrania. Hurra! Było warto. Zebrane monety posłużą nam do otworzenia maszyn z napojami. Co robi napój? Gra nam tego nie wyjaśnia. Bierzesz butelkę na grzydyla i już. Po co? To tajemnica deweloperów. Najbardziej przydatne są baterie, bo te dość szybko się kończą, ale spokojnie, baterii znajdziemy od groma, więc możemy latarą prażyć dosłownie cały czas. Warto dodać, że gra oferuje odnawialne zasoby. Oznacza to, że jeśli z jednego miejsca wziąłeś baterię, to po pewnym czasie pojawi się tam coś innego, na przykład amunicja. Jakby przed Karlem biegał jego brat Ginter i rozrzucał wszystko dookoła. Mamy też walkę. Nie jest to strzelanka FPS, bo głównie możemy walczyć z wilkami, których nawet nie trzeba zabijać, bo uciekną, jeśli strzelimy w powietrze, oraz pojawiają się agresywne duchy zwierząt, które o dziwo również reagują na materialną amunicję z rewolweru. Zwierzęta zazwyczaj bronią kolejnej znajdźki, specjalnych odłamków meteorytu, które będą później pełniły ważną funkcję. Gra też dorzuca kilka bardzo delikatnych elementów Metroidvanii. Zebrane czekany pozwolą wejść na niedostępne półki skalne, później pojawi się broń niszcząca specjalne lodowe bariery. Jednak jest to tylko niewielki dodatek, a nie główny sens rozgrywki. Ukończenie Kony 2 zajęło mi prawie 9 godzin. To niewiele, ale sporo chodziłem w celu zbierania informacji i robienia fotek do notatnika, które to fotki notabene są całkowicie opcjonalne i nie wpływają na nic poza zdobyciem trofeum. Gdyby wywalić ten przeraźliwie nudny poziom z laboratorium, czas gry skurczyłby się do 4-5 godzin, także cel labo no jest chyba tutaj oczywisty. Kona 2 Brume również nie zachwyci nas oprawą, znaczy nie jest źle jak na mały projekt, ale nie jest to tytuł, który pokażesz znajomym, chwaląc się grafiką. Przede wszystkim oprawa spełnia podstawowy warunek oddania przeszywającego zimna i tak to się udało. Również śnieżyca została oddana świetnie i miejscami ziąb bijący z całej gry przypominał mi zapomniany już Cryostasis. Lokacje raczej nie zaskakują ilością detali. Owszem, na przykład rezydencja Hamiltona jest zrealizowana poprawnie i czasami ma fajne momenty, na przykład pokoje, które są pokryte w części śniegiem, ale nie jest to nic, co by miało zrobić na kimkolwiek wrażenie. Problemem Kony 2 będzie dla wielu brak polskiej wersji językowej, zwłaszcza że do czytania jest dużo. Języków do wyboru jest sporo, ale dziwnym trafem polski nie został w grze zawarty i będzie to barierą dla wielu nie do przeskoczenia. Kona 2 Brume to całkiem niezły tytuł. Temat detektywistyczny, czyli ten najważniejszy, jest tutaj najciekawszy i najlepiej rozwinięty. Wiele rzeczy, szczególnie opcjonalnych, jest albo wrzuconych z przypadku, albo nie do końca przemyślanych, na przykład zbieranie tych śmieci. Widać, że twórcy mieli sporo pomysłów, ale zabrakło okazji do ich porządnego zaimplementowania. To powoduje, że dostajemy jakąś możliwość, tak po prostu od strzała, zakładamy, że będziemy z tego korzystać w dalszej części gry, ale nie. Temat umiera po dwóch, trzech razach. Kłopotem jest brak jasnego celu, co robimy i po co. Po części może to być zaleta, bo jako że gra bazuje na śledztwie, musimy sami do tego dochodzić, ale na przykład w wielokrotnie wspomnianym laboratorium nasze dochodzenie, co zrobić dalej, jest okupione kilkoma kilometrami przebieżek w tą i z powrotem, szukając punktu zaczepienia. Ale w ogólnym rozrachunku gra wypada w porządku. Zapewne poznanie pierwszej części mocniej by mnie osadziło w historii, Tak miałem wrażenie, że czegoś nie do końca wiem albo nie do końca rozumiem. Kona 2 Brume to mniejszy projekt, ale ma kilka ciekawych elementów. Jeśli graliście w część pierwszą i wam się podobało, no to zapewne spróbujecie. Dla osób takich jak ja, bez znajomości części pierwszej, gra będzie zrozumiała pod warunkiem, że chcesz ją zrozumieć, a to będzie powiązane z czytaniem wielu, wielu tekstów w grze. Tak czy tak, klimat wszechogarniającego zimna wypadł świetnie i lepiej w Konę 2 Brume grać w kożuchu, bo nie raz i nie dwa zatrzęsiecie się, gdy po plecach przejdą wyimaginowane dreszcze. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube'a. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.